Patrzcie, odkryłem w swojej piwnicy ukryte pomieszczenie. Jest to dom z lat 50. I ewidentnie za tą ścianą z liczeń powierzchni z domu wychodzi, że powinna być gdzieś piwnica w wielkości około 5 metrów kwadratowych. Co więcej, rury tam lecą właśnie do tej piwnicy, ale jest ona zamurowana z jakiegoś powodu. Zrobiłem dwa kontrolne odwierty i sama piwnica, jak widzicie, nie ma ujścia nigdzie, ale w momencie, jak dmuchniemy, nie wiem, czy to było widać.